Może dojść do większego otwarcia i wtedy będzie cię bardziej boleć.
A ty masz jakiekolwiek studia skończone? Cokolwiek masz skończone? Przepraszam bardzo.
A ty co, lepszy jesteś?
Jakieś testy masz? Tak, le jestem lepszy, bo jestem starszy.
Ale to jeszcze nie
Jestem lepszy. No proszę bardzo, jak ty, wy to robicie? Wy się w ogóle na tym nie znacie. Przyszliście sobie, w ogóle nie jesteście przygotowani na nic.
Drogi oddechowe.
Czy aktualnie wyciąga się, czy się nie wyciąga?
Ale E, wyciąga się, no jeżeli ktoś coś ma.
jamy ustnej.
Tego sprawdzam, może być guma, cukierek czy coś, tak? Może się zakrztusić samo to.
Albo wymiotować, to też. Go przykryj. Aha, dobra.
Mój najlepszy przyjaciel, patrz, leży się wykrwawi. Przez tych pijak.
Tutaj rany jakieś są dodatkowo, nie?
To jest tylko...
Z koleżanką nie mieliście w ogóle kontaktu. Kierowca, on wrócił? Wrócił. W ogóle zero. On mógł pójść się utopić. Mógł
Kolegom, koledzy.
Spokojnie, co się stało, niech pan powie.
Ale zabierz go z miejsca, zabierz go dalej.
Zabieram go, zabieram go tutaj nie ma. Dobrze, spokojnie, nic. Zaśpiewaj mi swój hymn, może co? Niech pan powie dokładnie, co pana boli. Było na meczu.
Bolą żebra.
Czy, nie wiem, pana drużyna wygrała, wszystko dobrze było, tak?
Może stać.
Dobrze, pogotowie przyjedzie? Dobrze, słyszysz, Kaśka? Pogotowie przyjedzie.
To dobrze.
A się dzieje, nie wierzę. Nie wierzę, Jezu Maria, matka to mnie zabija, ja się już nigdzie do studia nie dostanę. Pójdę na turystykę i słuchaj, w hotelu będę zamiatał.